Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa z Piotrem Merksem. Ja nazywam się Daniel Śliż. Obaj zajmujemy się medycyną i witamy Państwa na spotkaniu bez spiny. To takie spotkanie, w którym na luzie, Piotrze, mamy sobie porozmawiać na temat trudny dzisiaj, prawda?
A rozmawiamy w sumie w wyjątkowym towarzystwie jak zawsze, ponieważ my z Danielem już trochę czasu się znamy i jesteśmy takim przykładem, wydaje mi się, doskonałej współpracy interdyscyplinarnej pomiędzy lekarzem a farmaceutą.
Tak, to prawda, ale właśnie, ale tu jest pewien problem, bo ten lekarz z farmaceutą może pracować na zasadzie wspomagania zdalnego.
I dlatego jest bez spiny.
Nie zawsze jest możliwość bycia tu i teraz gdzieś w aptece, chociaż czasami zdarza się stać w kolejce w aptece, prawda? Ale musimy czasami sobie taki horyzont namalować, taki horyzont zdarzeń. I dzisiaj pewnie chcielibyśmy namalować kolejny horyzont na naszym spotkaniu. Ja proponuję, żebyśmy zaczęli od bólów brzucha, bo myślę, że to jest duży problem generalnie dla pacjenta, który przychodzi po pomoc do farmaceuty. I zaraz zadam pytanie, ale wyobrażamy sobie takiego pacjenta, który poszukuje, tak? No jest, tak.
Ale zanim zadasz, to jeszcze ci wejdę w słowo, bo ból brzucha to jest jeden z najczęstszych powodów tak naprawdę, z którymi pacjent z, zgłasza się do, do farmaceuty, do apteki. So, apteka jest takim, powiedzmy, szczególnie po pandemii, miejscem pierwszego kontaktu. I teraz e, dlaczego jak gdyby stwierdziliśmy, że to jest w ogóle potrzebne? Żeby to Państwu pokazać troszeczkę z dwóch perspektyw, e, ponieważ e, okazuje się, że niby proste i doskonale to znamy, ale jednak skomplikowane. Więc dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak takiemu pacjentowi pomóc, e, jak, o co go zapytać tak naprawdę, a w dalszej części naszych, naszych spotkań porozmawiamy o czerwonych flagach, ale to w kolejnym odcinku.
Tak, bardzo Ci dziękuję, bo wyręczyłeś mnie w zadawaniu pytania Tobie, ale <laughs> dzisiaj pewnie chcielibyśmy określić, jak tego pacjenta potraktować, jak go, nie chcę powiedzieć brzydko, sparametryzować, ale w bezpieczny sposób opisać, tak żebyśmy mieli jakby pełnej świadomości i pełnej odpowiedzialności postępowanie z tym pacjentem, które jednocześnie będzie dla niego bezpieczne. O tych czerwonych flagach później.
Będziemy rozmawiać później, natomiast najważniejszy jest ten moment, w którym przychodzi do nas <clears throat> pacjent, pacjentka i mówi, boli mnie brzuch, prawda?
Tak.
To jest oczywiście.
Czyli co, anegdotycznie zaczynamy. Przychodzi pacjent do farmaceuty.
Dokładnie tak, do apteki, prawda, pyta, że boli go brzuch, no czasem w ogóle nie pyta, tylko od razu wskazuje jakiś konkretny produkt, który okazuje się, że może w ogóle nie być przydatny w przypadku bólu brzucha. Tu od razu chciałem, z jednej strony przyszedł mi do głowy paracetamol.
Ja właśnie, ja, ja mam też takie doświadczenia w medycynie, że jeżeli mamy pacjenta, który przychodzi i mówi, Panie doktorze, bo, bo ja mam to i to i to i tutaj są generalnie już y, wypisane leki, schorzenia i objawy i doktor Google pomógł. No to w tym przypadku bólu brzucha mam takie poczucie, bo znamy obaj te badania, że pacjenci nie do końca się dobrze orientują, i nie tylko pacjenci, ale o pacjentach, w tym, jak sobie pomagać na ten ból brzucha i wybierają środki, które nie są do końca do tego przeznaczone.
Tak. Wiesz, ale zanim odpowiem na to pytanie, to, to, to jest zupełnie dla mnie tak jak z, z pytaniem pacjentów w Polsce, co to jest nabiał, prawda? I wszyscy odpowiadają, że są jajka. A tak naprawdę nie o to chodzi. Więc dokładnie w tym wypadku jest, jest, jest dokładnie tak samo. I pacjent bólem brzucha może nazywać bardzo, bardzo wiele, bardzo wiele rzeczy.
No i co boli, to lek przeciwbólowy, prawda?
To lek przeciwbólowy. Sięgamy po pierwszy z brzega, ten, który znamy, który gdzieś jest w jakiś sposób, powiedzmy, pokazany w reklamach, prawda?
On jest też pozycjonowany, ten, mówimy o paracetamolu, żeby nie było wątpliwości, ale on jest pozycjonowany jako ten lek bezpieczny, bo nie, nie szkodzi na błonę śluzową żołądka, ale tutaj taki bardzo ważny, no trzeba podnieść ważny temat.
Tylko że on, jak, jak każde, jak, jak każdy, prawda, tego typu produkt. Tak.
Nie każdy ból brzucha jest związany z uszkodzeniem błony śluzowej żołądka i z owrzodzeniem. Więc to też musimy mieć świadomość, że to nie jest zawsze taki wybór uniwersalny, a wręcz bym powiedział, że nie jest to absolutnie pierwszy wybór w bólach brzucha, prawda?
Absolutnie tak. Ale wiemy, bo pamiętasz, jak rozmawialiśmy sobie też przed wejściem do studia, że z jakichś dziwnych powodów paracetamol stał się lekiem pierwszego rzutu, prawda? Oczywiście to zupełnie nie, nie jest zgodne z wytycznymi, bo nazwijmy rzeczy po imieniu. I dzisiaj będziemy stara, starali się to Państwu odczarować, tak, że jest troszeczkę inaczej niż, niż gdzieś tam muminki o tym mówiły.
Czyli musimy cofnąć się o jeden krok.
Absolutnie tak.
Dlatego, że jeżeli mówimy o pacjencie, który boli brzuch, to on może przyjść po prostu po lek przeciwbólowy, najczęściej pewnie podawany paracetamol, czyli przychodzi pacjent po paracetamol i tutaj powinniśmy zrobić ten krok wstecz i zapytać się tego pacjenta, ale co pana boli, co panią boli?
Paracetamol. Ale po, po pierwsze, pierwsze pytanie, czy pacjent kupuje dla siebie, bo to jest najważniejsze, tak?
Mm.
Czy, czy to jest dla ciebie, czy dla kogoś innego. Ja nie lubię bardzo sytuacji jako farmaceuta, kiedy, nie wiem, czy to jest takie, takie e, oczywiste, ale dla mnie nie jest, że często właśnie ktoś kupuje dla kogoś innego i ja zupełnie nie jestem w stanie pomóc, bo ja naprawdę nie znam.
No rodzice dla dzieci, dzieci oczywiste, czasami rodzi- dzieci dla rodziców, prawda?
O, o, o tym mówię, ale mówię o osobach dorosłych, prawda, że ktoś dla kogoś, dla, dla sąsiadki, dla, dla jakiegoś kolegi i tak dalej.
Mhm.
I co jest w ogóle też jak gdyby dla mnie przerażające, to pewna nieświadomość, ponieważ ja nie jestem w stanie zadać odpowiednich pytań bezpieczeństwa, tak, bo tam z pytaniami bezpieczeństwa, aby dokonać właściwego wyboru preparatu dla tego pacjenta.
No ale to musimy to zweryfikować. Nie można tego tak po prostu odpuścić, bo nagle ten pacjent, który staje przed okienkiem em, aptecznym, przed farmaceutą, staje się klientem.
Musimy, musimy, musimy. Asertywność i komunikacja to są dwa, dwie ważne, dwie ważne cechy.
Czy o co zapytać najlepiej?
Ja przede wszystkim, jeśli by to było po prostu dla kogoś, tak, prosiłbym albo, żeby ta osoba połączyła się telefonicznie z tą osobą, a jeśli jest w pobliżu, jeśli jest blisko, to żeby ją przyprowadziła, żeby mógł dokonać całościowych, powiedzmy, całościowej oceny takiego pacjenta. Ja przypomnę, mamy teraz w dużej części aptek w Polsce Gabinety czy pokoje konsultacji.
Mhm.
To naprawdę pomaga, ponieważ ta rozmowa już jest intymna. Mamy trochę czasu na to, żeby, żeby, żeby dokładnie pacjenta wypytać. Druga, druga rzecz, która jest dla mnie bardzo istotna, to jest, jak długo trwają te objawy. Tak?
Mhm.
Przypom- przypominamy o tym, że jeśli pacjent jest to ból przewlekły i trwa już bardzo długo, no to to jest taki moment, w którym musimy się zastanowić, ale o tym będziemy rozmawiać później.
Mhm.
Mamy sytuację, w którą, w której trzeba zapytać, gdzie jeszcze boli, prawda? Bo, bo tak jak zresztą wiesz, może też powiesz w kwestii ból brzucha, bo to jest wiele części tego brzucha, prawda?
Mhm. No, no, no właśnie, ja się zastanawiam, jak do tego podejść, żeby tego pacjenta wyłuskać z, tej, z tego grona pacjentów, którzy przychodzą po pomoc i powiedzieć, ok, ten, ten paracetamol to bardzo dobry lek, bo on jest dobrym lekiem, ale na ten konkretny case, na ból brzucha to nie jest pierwszy wybór i na litość powinniśmy go odwieść od tego myślenia.
Tak.
Ważne jest dla mnie to, żeby ten pacjent też zrozumiał, kiedy ten ból, no właśnie, powinien go zacząć no, martwić, to, to jedna to są te czerwone flagi, ale z drugiej strony, kiedy ten paracetamol mu nie pomoże, tak? Bo to jest,
To może powiedzmy jeszcze o takich ciekawych sytuacjach, bo przecież tak naprawdę może mieć ktoś kamienie dróg żółciowych, prawda? I one mogą rzutować właśnie na, na dawać zupełnie inne symptomy, prawda? Niż, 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 niż byśmy tego się spodziewali.
no,
No i musimy tutaj taką decyzję, prawda, podjąć.
dla mnie ten pacjent z bólem brzucha to jednak też ten pacjent, który ma no, czynnościowe w pewien sposób bóle brzucha związane z I B S-em, czyli Irritable Bowel Syndrome, czyli tak, zespół jelita nadwrażliwego.
Bardzo często w, w nowoczesnym spo-, społeczeństwie, prawda, które, które jest zaganiane, dokładnie.
To jest, to jest, to jest miejsce, w którym paracetamol na pewno nie pomoże. I tutaj musimy mieć e, tą świadomość, bo to jest, ja mam duży problem z określeniem tego pacjenta, który staje przed e, okienkiem e, farmaceuty, dlatego że ja widzę tych pacjentów, którzy leżą już z powodu bólu brzucha gdzieś na izbie przyjęć albo u mnie na oddziale.
Absolutnie masz rację.
I dla mnie ten pacjent jest zupełnie innym pacjentem. Tutaj no, stosujemy inne, inne metody.
Z, z mojej perspektywy to jest pacjent, który przychodzi, jeśli boli mnie brzuch, to pytam go, jak długo te objawy trwały, czy bierze jakieś inne leki, czy ma jakieś inne choroby. Bardzo często mi się zdarzają sytuacje, w których na przykład pacjent ma ból brzucha polekowy.
Mhm.
Bardzo często mi się zdarzyło mieć pacjentów, których boli brzuch, na przykład, bo są w trakcie terapii antybiotykami, prawda? I tutaj jak gdyby przewód jest wyjałowiony i też pacjent doświadcza dużego dyskomfortu. Są sytuacje, w których generalnie pacjent przyjmuje inne leki na receptę, na inne choroby przewlekłe, które również w charakterystyce produktu leczniczego jako działanie niepożądane mają właśnie ból brzucha. Trzeba go zapytać, jak długo ten, ten pacjent ten lek przyjmuje. Może być to na przykład lek, który przyjmuje między pierwszym a trzecim tygodniem, kiedy najczęściej występują działania niepożądane, prawda? Więc tutaj oczywiście, tak jak mówiliśmy wcześniej, no, no paracetamol nie będzie tym z najlepszych rozwiązań.
Dobra. Czy możemy sobie pewnie rozkładać jeszcze tę historię na różne atomy i w na trakcie naszych rozmów dużo rzeczy jeszcze się ujawnia, ale żebyśmy podsumowali i e, dali prostą instrukcję naszym słuchaczom, widzom, Jak podejść do tego pacjenta? Czyli podsumowując, przychodzi pacjent do farmaceuty i prosi o paracetamol.
Szybkie pytanie. Dla ciebie czy dla kogoś innego?
Czyli najpierw musimy zweryfikować, dla kogo ten lek, po co ten lek ma być zastosowany, jakie jest natężenie bólu, tak?
Dokładnie.
Gdzie on się pojawia, gdzie on się, gdzie się pojawia ten ból, jak długo trwa.
Bardzo ważna informacja, dokładnie, gdzie się pojawia. Tak.
E, chcielibyśmy też wiedzieć, czy brał wcześniej jakieś inne leki i czy bierze leki dodatkowo w tym momencie, które mogą komplikować nam nasze leczenie i czy ma jakąś historię choroby, która może dawać nam ten ból.
Inne leki, które mogą powodować ból. Również. Dokładnie tak.
I to, to już byłoby takie kilka pytań, tak naprawdę pewnie jakbyśmy się zatrzymali na tej historii choroby i to wszystko sobie prześledzili do tej pory, to już by dało nam osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent informacji na temat pacjenta.
Tak. Najważniejsze, im więcej pytań zadajecie, tym lepiej dla Was. Ja zawsze powtarzam, że farmaceuta trochę musi być takim Sherlockiem Holmesem. Ja przypomnę, że my nie mamy dostępu do dokumentacji medycznej pacjenta, więc to, co ustalicie z pacjentem w, że tak powiem, rozmowie face to face, to jest, to na tej podstawie musicie dokonać właściwego wyboru preparatu bez recepty, prawda?
No i co więcej, jakby wydając ten lek, musimy też mieć świadomość, albo inaczej przekonanie właściwie, że my robimy dobry wybór dla tego pacjenta, że to nie jest tak po prostu przyszedł, wyszedł i zapomnieliśmy o nim, tylko rzeczywiście pomogliśmy człowiekowi w tej trudnej sytuacji, jakim są dolegliwości.
Ale farmaceuci muszą pamiętać, że paracetamol to nie jest lek pierwszego rzutu, jeśli chodzi o e, problemy z bólem brzucha.
I ja bym tutaj postawił kropkę, dużą kropkę i wrócimy do Państwa w kolejnej odsłonie.
Dużą kropkę. Tak jest.
Bardzo dziękujemy za wysłuchanie i obejrzenie dzisiejszego spotkania.
Nas bez spiny.
Bez spiny.